Jej obecność może wpłynąć na wygląd naszej twarzy i sprawić, że będziemy wyglądały na smutne lub zmęczone. Jest też wyzwaniem dla wielu kobiet w trakcie wykonywania makijażu. Może ona towarzyszyć nam już od nastoletnich lat lub pojawić się wraz z wiekiem. O kim mowa? Dziś rozprawimy się z opadającą powieką. Jeżeli masz opadającą powiekę, na pewno spotkałaś się z sytuacją, że nałożony na powiekę cień staje się niewidoczny, zakryty przez nadmiar skóry. Bardzo wiele osób ma taką budowę oka i wszystko jest ok, wystarczy nauczyć się odpowiednio je malować. Czym charakteryzuje się opadająca powieka? Załamanie powieki jest bardzo nisko lub jest całkowicie niewidoczne. Aby uzyskać zamierzony efekt, stworzymy ją na nowo. Dzisiaj skupiamy się na oczach, ale to nie zmienia faktu, że musimy oczywiście najpierw przygotować skórę pod makijaż. Zaczniemy od kremu nawilżającego. Oczywiście musi być on dobrany do typu waszej skóry. Ja dzisiaj stosuję Beta Skin, czyli taki lekki krem nawilżający, który świetnie sprawdza się także po wszelkich zabiegach, nawet medycyny estetycznej. To jest taki krem łagodzący. Aplikuję go na całą skórę, a następnie przejdziemy do podkładu. Jeżeli chodzi o podkład, to dzisiaj stawiamy na rozświetlenie, nawilżenie. Zmieszamy ze sobą dwa podkłady. Jest to kolagen, taki bardzo jasny odcień 13 i podkład z Claresy, który jest ogłoszony zamiennikiem podkładu z Diora i faktycznie świetnie się sprawdza. Długo utrzymuje się na skórze, daje efekt nawilżenia i takie ładne rozświetlenie. Ta skóra wygląda na taką miękką i bardzo nawilżoną. Co jeszcze jest istotne właśnie przy tym podkładzie, on jest takim podkładem niezastygającym, więc w sytuacjach, w których macie na przykład linie mimiczne, znaczy wy oczywiście nie macie, ale wasze tam koleżanki, które mają, to możecie im przekazać, że ten podkład działa w ten sposób. Jeżeli się na przykład uśmiechniecie, niektóre podkłady te zastygające później zastygają w tym miejscu i ta zmarszczka, mimo tego, że ją rozprostujecie, to ona i tak zostaje. A ten podkład jest na tyle elastyczny, że nie pogłębia i nie podkreśla właśnie tych linii. Najpierw aplikuję pędzelkiem, a później będziemy go wtłaczać gąbeczką. Mam nadzieję, że już widzicie, jak on ładnie i świetliście wygląda na skórze. Oczywiście ten glow chwileczkę, jak popracuje na skórze, jak ten podkład ładnie nam się ze skórą zwiąże, to będzie trochę mniej intensywny, ale jednak nadal ten blask wychodzący ze skóry będzie widoczny. Druga strona i przejdziemy do korektora.
Aplikacja podkładu pędzlem świetnie sprawdza się przy podkładach, które mają taką lekką, leistą formułę, które nie są zastygające, bo wtedy możecie sobie spokojnie, macie na to czas, nie musicie się śpieszyć, można dopracować i wszędzie ten podkład zaaplikować. Jednak przy podkładach, które są mocno zastygające, no trzeba pracować bardzo szybko, dlatego wtedy sprawdza się bardziej taki bardziej zbity pędzel z okrągłym trzonkiem, taki mocno zbity z krótkim włosiem. I pracować musimy bardzo szybko. To może zauważyłyście, że na przykład jeżeli nakładacie takie podkłady zastygające jak na przykład Double Wear czy Revlon palcami, to łatwo jest zrobić sobie smugi. W takich sytuacjach łatwiej będzie Wam pracować gąbeczką albo właśnie tym pędzlem takim okrągłym, ale więcej o tym, jaki pędzel, do czego służy i jak też aplikować podkład, zobaczycie w innych odcinkach. Czas na korektor, a następnie wszystko wtłoczę gąbeczką. Zmieszałam dwa korektory. Jeden to korektor taki leciutki, rozświetlający z Sephory w takim beżowo-różowym odcieniu, więc jeżeli macie tendencję do zasinień, to on się jak najbardziej sprawdzi i przeznaczony jest raczej do skóry suchej. Jest taki bardzo leciutki. Drugi to korektor z Eveline, też rozświetlający, ale z taką bogatszą troszeczkę formułą, więc będzie miał też lepsze krycie. Wewnętrzny kącik, tutaj robimy sobie efekt liftu. Górna powieka po to, żeby przyszykować sobie już miejsce na makijaż oczu oraz tutaj okolice nosa oraz środek czoła. I wszystko utrwalamy gąbeczką. Czy wy widzicie to rozświetlenie? Podkładu na razie nie będę utrwalała pudrem, wrócimy do tego później. Teraz zajmiemy się całą okolicą oka. Czyli najpierw przypudruję ją, utrwalę pudrem sypkim, aby te wszystkie kosmetyki płynne, które nałożam, zostały na miejscu, a następnie nałożymy cień bazowy, aby przygotować powiekę. No i wtedy zaczniemy temat, z którym się dzisiaj tutaj spotkałyśmy. Zbieram nadmiar produktów kremowych, a następnie wszystko utrwalam pudrem sypkim przeznaczonym do okolic oka.
Teraz przechodzimy do oczu. Ta technika aplikacji sprawi, że oczy będą wyglądały na dużo większe i bardziej otwarte. Ale zanim przejdziemy do oczu, poświęcimy jeszcze chwilę brwiom, bo przy takiej budowie oka brwi mają często tendencję do rośnięcia ku dołowi. Opadające powieki skorygować można optycznie przy pomocy brwi uniesionych, zakończonych nieco wcześniej. Pamiętajmy jednak o tej zasadzie 2/3 do 1/3. Najpierw wyczyszczę brwi z podkładu. Akurat moja modelka ma piękny kształt brwi, ale pokażę Wam tutaj na jej przykładzie, w jaki sposób brwi można by jeszcze wymodelować. Aby optycznie powiększyć powiekę i mieć tutaj większą przestrzeń do makijażu, musimy delikatnie unieść brew. Oczywiście, jeżeli macie bardzo gęste brwi i możecie sobie na to pozwolić, to można troszeczkę ścienić je, wyrywając je z dołu, ale bardzo ostrożnie. Najlepiej się oddać w ręce specjalisty, ale też możemy to zrobić, wyczesując je na mydełko. Zresztą tak dzisiaj też zrobimy. Co jest istotne przy brwiach, aby ta część to były 2/3, a ta 1/3. Tutaj będziemy miały dopiero uniesienie, czyli 2/3 uniesienie i wtedy ta końcówka 1/3 plus początek i koniec powinny być na tym samym poziomie i kierować się bardziej w stronę skroni, a nie w dół, bo to będzie nam jeszcze, zobaczcie, sprawiało, że to oko wyda się smutne. To zaczynamy. Najpierw wyczesuję brwi na mydełko. Brwi wyczesuję do góry, na razie trochę mocniej, i później będziemy je układać. Nieduża ilość mydełka, bo zobaczcie, że nawet taka mała może sprawić, że osadzi się na włoskach. Jest kilka mydełek do brwi, które mam sprawdzone i które świetnie mi służą, więc tutaj będą Wam się pojawiały wszystkie te moje ulubione. Możecie też zacząć od brwi i najpierw jeszcze przed podkładem właśnie je ułożyć, wyczesać. Ja, ponieważ lubię taki naturalny efekt, to robię to na tym etapie. Twarz jest przygotowana do makijażu. Makijaż oka rozpoczynam od nałożenia cienia bazowego. Użyję tego płaskiego pędzelka i cienia w odcieniu waniliowym. Kolejnym krokiem będzie wyznaczenie ramy. Jeżeli załamanie powieki jest praktycznie niewidoczne, w ogóle się tym nie przejmujemy, wyznaczamy je na nowo. Dziś nie patrzymy na to, jak jest, tylko malujemy tak, jakbyśmy chciały, żeby było.
Dziś wykonamy makijaż w odcieniach różu i fioletu. Wzmocnimy też oko ciemnobrązowym cieniem. Może przykleimy sztuczne rzęsy, zobaczymy, jak ten makijaż będzie wyglądał w całości. Już po nałożonym cieniu bazowym, pamiętajcie, aby ten cień bazowy taki jasny nałożyć pod samą brew jak najwyżej, ponieważ chcemy całą tą część sobie jak najbardziej powiększyć, jak najbardziej ją pociągnąć do góry. Teraz przejdziemy do aplikacji cienia w odcieniu takiego brudnego różu i nałożymy go na całą powiekę, aż do załamania oka. Zaraz coś zobaczycie, chociaż jeżeli macie taką budowę oka, to nie będzie to dla Was żadna nowość. Nakładam cień na całą powiekę od nasady rzęs. Ok. I proszę otwórz. I przy takiej budowie oka teraz ten kolor praktycznie nam zniknął i zamiast właśnie na całej powiece, tak jak był nałożony, wygląda po prostu jak kreska. Więc musimy powiększyć sobie tą przestrzeń i udać, że to załamanie jest dużo wyżej. Jak to zrobić? Popatrz proszę na wprost i wyznaczamy sobie linię równoległą do naszego załamania powieki. Delikatnie pod skosem, aby wyciągnąć oko. To nie kłamstwo, tylko nie mówienie całej prawdy. Ok, i teraz proszę zamknij oko. Teraz wypełniamy tą pustą przestrzeń. Pokażę Wam najpierw na jednym oku i później dopiero przejdziemy do drugiego. Teraz czystym pędzelkiem rozblendujemy granice. I tutaj też zwracajcie uwagę, aby to szło nam ładnie w górę, a nie w dół. Nie ściągamy sobie powieki w dół. Wiem, że teraz wygląda to dość mocno i widać, ile jest tutaj dorysowane, ale pamiętajcie, że dojdą jeszcze rzęsy, to jest dopiero początek tego procesu. Zresztą przy makijażach, gdzie oko ma inną budowę, też na początku to wygląda tak przy rysowaniu, dopiero później to wszystko zaczyna być spójne. Teraz mniejszy pędzelek i najciemniejszy z tych kolorów, taki ciemny fiolet, nałożymy tutaj w zewnętrznym kąciku, także pod skosem i dochodzimy nie całkiem do końca tego różowego cienia, tak żeby tylko lekko na niego nachodził. Otwórz oko, jak otworzymy oko, żeby lekko tylko tutaj wystawał. Delikatnie naciągam sobie powiekę, aby łatwiej mi się malowało i skóra była napięta. Jednak pamiętajcie o tym, aby nie zetrzeć sobie podkładu i produktu, ani też żeby nie robić tego bardzo mocno, tylko delikatnie.
Tutaj ma być najciemniej i rozcieramy w tą stronę. I tym samym kolorem, popatrz proszę do góry, podkreślamy dolną powiekę. Bardzo lubię makijaże właśnie z dodatkiem fioletu. One pięknie wydobywają tak naprawdę każdy kolor tęczówki. Zresztą też jedna z Was pisała do mnie, że bardzo lubi makijaże fioletowe i prosiła o to, żeby coś z tym fioletem zrobić. Myślę, że będziemy to przemycać co jakiś czas, bo ten kolor naprawdę daje nam bardzo dużo możliwości makijażu. I delikatnie blenduję. Teraz przyciemnię ciemnobrązowym cieniem. Ja akurat użyję cienia do brwi, ponieważ kolor bardzo mi się podoba. Tutaj zewnętrzny kącik przy linii rzęs i tym, co zostaje na pędzelku, zamknij proszę oko, tutaj jeszcze wzmacniam górę przy rzęsach. Oczywiście, jeżeli nie wyobrażacie sobie makijażu bez kredki na górnej powiece, jak najbardziej możecie ją sobie wykonać, z tym, że ona może jednak odciąć nam tutaj tą powiekę i ten efekt może być odwrotny od zamierzonego, więc myślę, że taka opcja się lepiej sprawdzi. Ale eksperymentujcie. Teraz puder wykończeniowy Variete z Eveline. Też możecie użyć Maka. Dla mnie one są bardzo do siebie zbliżone. Podkreślamy tutaj zewnętrzny kącik oraz linię pod brwiami. Teraz całość utrwalę mgłą pudrową z Paese. Powiem Wam szczerze, że bardzo ładnie ten podkład się trzyma. Myślę, że jak są bardzo suche skóry, to spokojnie, bez przypudrowania na taki dzienny makijaż, to by się sprawdziło. I delikatnie mgłą pudrową omiatam twarz. Ten produkt utrwali nam makijaż, ale też da efekt bluru i wygładzenia. Jak wszystkie produkty, które nakładam, bo ten efekt jest tak pożądany. Teraz czas na róż i do tego użyję cienia do oczu z My Secret w odcieniu 513. Usta też będziemy robić w podobnym kolorze. I po tym jak nałożę właśnie róż, delikatnie spryskam twarz tonikiem w sprayu lub mgiełką utrwalającą, żeby trochę tej pudrowości na twarzy zabrać. To też jest w ogóle... Bo tak, najpierw nakładamy podkład, później nakładamy na to puder, żeby trochę zmatowić, a potem psikamy, żeby ten mat trochę zabrać. Kobiety. <laughs> Teraz czas na usta i tutaj użyjemy konturówki z Bell. Tak jak widzicie, będziemy razem sprawdzać, jaka jest. No i jest bardzo ładna. Użyjemy jej jako pomadki, czyli nałożę ją naokoło i tutaj w wewnętrznych kącikach, a tutaj zrobimy jaśniejszą. Ja dzisiaj ją dopiero testuję, dlatego że miałam ją w kalendarzu adwentowym właśnie marki Bell, więc nie wybierałam jej sama, tylko właśnie w tym kalendarzu była. Te kalendarze to świetna sprawa. One wychodzą w ogóle bardzo korzystnie cenowo na ilość produktów, które tam są. Ja zawsze poluję na nie już po świętach. Wtedy są w dużych obniżkach, więc wtedy naprawdę te kosmetyki macie prawie za darmo. Na środek ust nałożę korektor. Cieniutka warstwa, aby troszeczkę rozjaśnić tą środkową część. No teraz na całość błyszczyk w podobnym do konturówki odcieniu. Teraz przejdziemy do tuszowania i klejenia rzęs, a na końcu wymaluję brwi, ponieważ intensywność brwi lubię dopasować do intensywności makijażu oczu, więc robię to na końcu. Jednak wszystkie techniki są poprawne, róbcie tak, jak Wam jest najwygodniej. Dużo z Was lubi zaczynać od brwi, więc tak jak Wam jest najlepiej, tak się malujcie. Teraz tusz do rzęs. Tutaj mamy efekt tylko wytuszowanych rzęs i spokojnie można by go tak zostawić. I ja tak bym ten makijaż zostawiła, ale chcę pokazać Wam, jaki będzie efekt, jeżeli dodamy jeszcze trochę kępek tutaj w zewnętrznym kąciku, żebyście też mogły zdecydować, co jest dla Was. Czas na makijaż brwi, który będzie taką kropką nad i tego makijażu. I teraz utrwalamy makijaż mgiełką fiksującą. Zamknij proszę oczy. Tak prezentuje się gotowy makijaż. Zwróćcie uwagę, jak ważne jest to, aby optycznie ciągnąć wszystko do góry, czyli podnosimy brwi, podnosimy też załamanie powieki i rzęsy. Wszystkim kierujemy się do góry. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, dajcie proszę kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki czemu ten materiał trafi do większej ilości osób. Kanał będzie rósł, a ja będę mogła tworzyć dla Was jeszcze więcej treści. I już teraz bardzo Wam dziękuję za tak udzielone wsparcie. Jeżeli macie pytania, zadawajcie je w komentarzach. Dbajcie o siebie.